Przedszkole z widokiem to nowo wybudowana placówka, która zapewni Twojemu dziecku lepszy start. Oferujemy ciekawe i urozmaicone zajęcia dydaktyczne, naukę języka angielskiego, zajęcia muzyczno-rytmiczne, zajęcia plastyczne i gimnastyczne oraz zdrową i pyszną kuchnię. Tylko u nas promocja dla dzieci z Nowego Targu i okolic. Sobota dniem otwartym dla rodziców. Więcej informacji pod numerem sześćset cztery sto pięćdziesiąt jeden czterysta czterdzieści siedem.
Nie szukaj banku daleko. Jesteśmy tutaj od pokoleń. Tatrzański Bank Spółdzielczy. w w w kropka tatrzański b s kropka p l.
Sponsorem programu jest ośrodek narciarski Kotelnica Białczańska.
W Spytkowicach miała dzisiaj miejsce dramatyczna akcja ratunkowa. Po południu doszło do zaczadzenia się matki i jej dwóch córek. Pomimo starań ekip ratunkowych młodsza z dziewczynek zmarła. Jest poniedziałek, dwudziestego siódmego stycznia, Mariusz Opyt. Rozpoczynamy wiadomości Telewizji Podhale. Dzisiaj w programie. W Zakopanem uczczono kolejną rocznicę uwolnienia gestapowskich więźniów. Strażacy z całej Polski zjechali się na kolejną olimpiadę zimową. Dzisiaj w Spytkowicach doszło do tragicznego zdarzenia. W domu jednorodzinnym tlenkiem węgla zatruła się matka i jej dwie córki. Młodszej dziewczynce, mimo długotrwałych prób, nie udało się uratować życia.
Około godziny czternastej na numer alarmowy sto dwanaście zadzwoniła mieszkanka Spytkowic, informując dyżurnego, że w sąsiadującym z nią domem trzy osoby najprawdopodobniej zatruły się czadem i są nieprzytomne. Na miejsce zdarzenia zostały wysłane karetki pogotowia, straż pożarna i policja. W domu ratownicy znaleźli trzy osoby, matkę z dziewięcio- i sześcioletnimi córkami, które były nieprzytomne. Początkowo straż pożarna dementowała informacje mówiące o tym, iż przyczyną ciężkiego stanu osób miałby być czad, uzasadniając to tym, że urządzenia pomiarowe strażaków nie stwierdziły jego obecności w domu.
Nie stwierdziliśmy obecności tlenku węgla w pomieszczeniach, w których, w których przebywały te osoby. Nie mamy wiedzy na temat tego, jaka była przyczyna tego zdarzenia.
Lekarz stwierdził tylko niską saturację u tych osób, które tam są na miejscu, u tych osób poszkodowanych i w tej chwili nie wiemy, z jakiej, jakie to były przyczyny, natomiast wszystkie pomiary, które prowadziliśmy tam, nie wykazały stężenia substancji niebezpiecznych.
Prawdopodobną przyczyną tego stanu, jak się później okazało, był fakt, iż w momencie przybywania ratowników pomieszczenia zostały przewietrzone dla bezpieczeństwa ekip ratunkowych. Do Spytkowic zostały wezwane dwa śmigłowce lotniczego pogotowia ratunkowego, które miały zabrać obydwie dziewczynki do szpitala. Niestety sześciolatce ratownikom nie udało przywrócić się czynności życiowych. Druga dziewczynka została przetransportowana do szpitala dziecięcego w Krakowie Prokocimiu. czterdziestoczteroletnia matka trafiła najprawdopodobniej do szpitala w Sosnowcu. Z rozwojem wydarzeń coraz bardziej prawdopodobne stawało się, że przyczyną tragedii mogło być zatrucie tlenkiem węgla. Taką informację straż pożarna otrzymała od lekarzy L P R, którzy za przyczynę zgonu dziewczynki uznali właśnie zatrucie czadem. Lekarze stwierdzili, że również u siostry zmarłej i ich matki przyczyną zatrucia był tlenek węgla.
Tlenek węgla ogólnie jest bardzo niebezpieczną substancją dla organizmu człowieka, powoduje zatrucie całego organizmu. Pojawia się przede wszystkim wtedy, jeżeli jest nieszczelność instalacji grzewczych. Właśnie w takich okresach, właśnie teraz jak mamy niską temperaturę, zaczynamy coraz mocniej dogrzewać pomieszczenia, gdzieś jest, jeżeli jest jakaś nieszczelność, ten tlenek węgla się tam będzie gromadził, będzie się ulatniał i dochodzi właśnie bardzo często do różnego rodzaju zatruć właśnie tym tlenkiem węgla. Jest to substancja niebezpieczna, która właśnie będzie powodowała yy, omdlenia w pierwszych, w niskich stężeniach będzie jakieś omdlenia powodowała, w dużych stężeniach może powodować w bardzo krótkim czasie śmierć.
Tragedia w Spytkowicach powinna być przestrogą dla innych i zwracać szczególną uwagę na stan systemów grzewczych. Nawet na taki szczegół jak zbyt szczelnie zamknięte okna, bowiem przy splocie wszystkich czynników może dojść do kolejnej tragedii.
Teraz o rocznicy, którą w ostatnich dniach obchodziło Zakopane. sześćdziesiąt dziewięć lat temu z hitlerowskiego więzienia Palace w Zakopanem pluton partyzancki Kurniawa pod dowództwem Tadeusza Studzińskiego uwolnił czterdziestu dwóch przetrzymywanych tam więźniów. Relacja Marcina Szkodzińskiego.
W Zakopanem uroczyście obchodzono sześćdziesiątą dziewiątą rocznicę uwolnienia czterdziestu dwóch więźniów przetrzymywanych w więzieniu Gestapo przy ulicy Nowotarskiej. O wydarzeniach z piętnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku przypomniał zgromadzonym wiceburmistrz Zakopanego Mariusz Koperski.
Wyobraźmy sobie ten zimowy dzień szesnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku.
W Zakopanem Niemcy szykują się do odwrotu, ale ciągle w mieście pełno jest żołnierzy. Ulicą Nowotarską regularnie przechodzą patrole Wehrmachtu. O godzinie osiemnastej pluton Kurniawa oddziału partyzanckiego Chełm pod dowództwem porucznika Tadeusza Studzińskiego Kurzawy zdobywa więzienie, do którego po przesłuchaniach w Palace Gestapo odsyłało niektórych więźniów. Poza porucznikiem Studzińskim w akcji udział biorą Zbigniew Frankowicz Puma, Stanisław Taczyński Żbik, Stanisław Osiecki Jelitko, Jędrzej Kulik Góra, Henryk Pisarczyk Koliba oraz jeden cywil. W akcji bierze udział również najmłodszy w plutonie, czternastoletni Janek Popieluch Koliber. Akcja przebiega bez jednego nawet wystrzału. Partyzanci zaskakują strażników, przecinają kabel telefoniczny i natychmiast wyprowadzają więźniów, trzydziestu pięciu aresztowanych członków konspiracji terenowej oraz siedem innych osób.
Obecnie nie żyje już żaden z partyzantów, którzy brali udział w oswobodzeniu czterdziestu dwóch zakopiańskich więźniów, jednak pamięć po nich nie zaginie.
W ubiegłą sobotę ponad osiemdziesiąt par z całej Polski zaprezentowało swoje umiejętności taneczne w nowotarskiej edycji ogólnopolskiego turnieju tanecznego o Puchar Profesora Mariana Wieczystego. Turniej w kategorii Hobby Senior gościł na Podhalu już piąty raz. Marian Palut.
Taniec to nie tylko piękna forma spędzania wolnego czasu, ale także hobby i dobry sposób na odstresowanie. W ubiegłą sobotę już po raz piąty zorganizowano w Nowym Targu galę w ramach turnieju tańca o Puchar profesora Mariana Wieczystego. Odbyła się ona w hali Ośrodka Sportowego Gorce. W tym roku przyciągnęła osiemdziesiąt sześć par z całej Polski, które rywalizowały ze sobą w pięciu kategoriach tanecznych i w sześciu grupach wiekowych. Pary zaprezentowały tańce w stylu klasycznym, walca angielskiego, walca wiedeńskiego, tango czy quickstep oraz latynoamerykańskim, na przykład sambę, czaczę, pasadoble czy jive'a.
Pięć lat temu, bo to dzisiaj mamy już po raz piąty rozgrywany ten turniej, jakby stał się impulsem do rozwoju e, tańca towarzyskiego w tych najstarszych właśnie kategoriach. Mamy w tej chwili jakby zbieramy owoc tego, co się działo tu w Nowym Targu przez cztery lata. Turniej piąty jest na bardzo wysokim poziomie. Mamy wielu uczestników e, i na poziomie organizacyjnym, i również, jakby mówimy, rywalizacyjnym.
Celem turnieju jest oddanie hołdu profesorowi Marianowi Wieczystemu, Ale przede wszystkim stworzenie parom zajmującym się tańcem hobbystycznie warunków do artystycznego rozwoju, współzawodnictwa oraz wykreowania poczucia piękna i smaku artystycznego w dziedzinie sztuki, jaką jest właśnie taniec. Impreza pomaga również dbać ludziom bez względu na ich wiek o kondycję psychiczną i fizyczną.
To jest, e, no, można powiedzieć, i zabawa, i e, rywalizacja dla wszystkich. E, tu najstarsze pary, nie chcemy e, powiedzieć wprost, ale mają sumarycznie powyżej, dobrze powyżej stu lat. To e, jest wspaniała przecież przygoda i e, dużo ruchu, dużo wdzięku. Proszę popatrzeć na kreację, na e, wygląd, na ruch. E, I jeżeli to młodsi potrafią, wydają się, że potrafią, to niech przyjdą się zmierzyć na parkiet z tymi, którzy już to robią.
Warto również przybliżyć sylwetkę profesora Mariana Wieczystego, patrona konkursu. Urodzony we Lwowie w tysiąc dziewięćset drugim roku, tam kształtował swoje umiejętności taneczne, by potem przenieść je na polski grunt i założyć własną szkołę tańca oraz działający do dzisiaj zespół pieśni i tańca Krakowiacy. Za swoje osiągnięcia został uhonorowany Nagrodą Miasta Krakowa oraz najwyższą na świecie nagrodą taneczną. Profesor niezadowolony z poziomu ówczesnych polskich tancerzy postanowił zorganizować własny konkurs sygnowany swoim nazwiskiem, który z czasem okazał się rewolucyjną formułą stosowaną później w innych europejskich krajach.
To jest bardziej pasja, tańczymy w kategorii hobby, więc nie chcemy rywalizować, bardziej przykładamy uwagę do tego, żeby się dobrze bawić.
Rozpoczęło się od napisów na, na w sklepie kurs tańca towarzyskiego dla dorosłych. Moim marzeniem, faceci bardzo często mają marzenie taneczne, i było zatańczyć tango, nauczyć się tango tańczyć, bo y, takie dwa na jeden, jak tańczymy na takich zabawach, to każdy potrafi, ale tango miał ten swój, że tak powiem, fantastyczny rytm i Zapach kobiety oglądaliśmy, to jest nasz ulubiony film i zapisaliśmy się na kurs tańca towarzyskiego, zaczęliśmy raz w tygodniu, raz na dwa tygodnie, powoli, spokojnie, był pierwszy wieczysty w dwa tysiące dziesiątym i mieliśmy pierwszy medal w historii w ogóle i w zasadzie cztery lata to jest nasz y, y, dorobek taneczny.
I zapisaliśmy się na kurs tańca towarzyskiego, na którym też tańczyliśmy. Dorobek taneczny.
Jesteśmy klasą E, czyli jest jeszcze klasa C, B, A, S, ale to nie nasza półka, tak? To czyli stopniowo, jeszcze jest D, tak? Czyli każdy tancerz ma swoje te pułapy, tak? Czyli my dążymy do pułapu D, e, czyli jeszcze dużo przed nami.
Turniej w kategorii hobby i senior organizowany w Nowym Targu jest jednym z kilku, które wchodzą w cykl ogólnopolskiego turnieju tańca towarzyskiego o Puchar profesora Mariana Wieczystego. Ogółem imprezę zorganizowano już po raz czterdziesty.
Olimpiada zimowa druhów Ochotniczej Straży Pożarnej już drugi raz zgromadziła strażaków z całej Polski, by na stoku Palenica w Szczawnicy mogli choć na chwilę oderwać się od swoich obowiązków i poczuć ducha zimowej rywalizacji. Ich narciarskim zmaganiom przyglądał się Piotr Twardowski.
Na co dzień ich czas związany jest z niesieniem pomocy innym. Bezpośrednio kojarzą się z gaszeniem pożarów, to też zdziwić mógł ich widok na stoku narciarskim. Zdziwić szczególnie dlatego, że ciężko spotkać strażaka na nartach i to w pełnym umundurowaniu. Nic jednak dziwnego nie zaszło na stoku Palenica w Szczawnicy, gdzie w sobotę i niedzielę odbywała się druga olimpiada zimowa druhów O S P.
W strojach bojowych występują, oni nie występują tak jak normalny narciarz. To startują oni tak jak jadą do pożaru, tak startują na stoku. To jest taki nasz, można powiedzieć, wizytówka naszych zawodów. Że nasze zawody polegają na tym, że strażacy jadą w całym mundurowaniu.
Organizatorom przyświecał cel zgromadzenia jak największej liczby strażaków ochotników, by w swoim gronie mogli się spotkać i rywalizować na stoku. Jest to również świetny czas, by mogli wymienić się doświadczeniami ze swojej służby. Gromadząc się na stoku, rywalizowali między innymi w slalomie gigancie.
To już takie się zrobi wśród strażaków modne, że Szczawnica to skupia wszystkich strażaków z całej Polski, tu my robimy, tu się bawimy, na tym to polega.
Choć jazda na nartach to dla większości ludzi przyjemność, również dla uczestniczących w zawodach strażaków, w tym przypadku rywalizacja toczyła się na poważnie. Każdy starał się o jak najlepszy wynik.
Indywidualnie e, chyba zacięta, jak, jak, jak po, w poprzedniej edycji. E, przy czym no, warunki dzisiaj trudnie, troszeczkę inna trasa. E, myślę, że czołówka będzie ciekawa.
Mroźna, zimowa pogoda nie ułatwiała poruszania się na stoku, ale strażakom zimno wcale nie było.
Mundur jest dość ciepłym e, ubraniem, e, natomiast troszeczkę on krępuje ruchy. No nie jest on przystosowany do, do jazdy na nartach czy, czy hełm, tak? Ale nie ma, nie powinniśmy narzekać.
W czasie, gdy przedstawiciele jednostek Ochotniczych Straży Pożarnej z całej Polski szusowali na nartach, ich zadania nie zostały pozostawione na boku. W strażnicach zostali koledzy, którzy trzymając kciuki za swoje reprezentacje, byli cały czas gotowi, by nieść pomoc.
Przyjechało tutaj dziesięciu, jedenastu, a jest dużo więcej zostało, no, w miejscowości naszej, tak jakby co.
Niełatwa służba strażacka, którą trzeba pokochać, by naprawdę nieść pomoc, ma dwa razy w roku radosne oblicze, bowiem oprócz zimowej olimpiady druhowie spotykają się także w okresie wakacyjnym na olimpiadzie letniej, której również patronuje Telewizja Podhale.
Na koniec powracamy do tematu nowotarskiego basenu. Przypominamy, że w piątek nasza ekipa została z jego terenu wyrzucona, mimo iż otrzymała pozwolenie od właściciela firmy zajmującej się budową basenu na wejście z kamerą do środka i pokazanie Państwu, co się tam znajduje. Jak poszło tym razem? Relacja Piotra Twardowskiego.
Zgodnie z obietnicą w poniedziałkowe południe przybyliśmy z wizytą do miejskiej pływalni. Na samym początku skontaktowaliśmy się z właścicielem firmy P H Potoczak, Stanisławem Potoczakiem.
Tam są jeszcze e, ludzie ci z miasta. Jaki mają powód, żeby tego tam was nie wpuszczać, to nie wiem, naprawdę, proszę mi wierzyć. Kiedyś byłem i mówiłem tak, e, przecież e, tu jest wszystko gotowe, dlaczego co my się mamy wstydzić? Powiedzieli, że nie. A jak ja będę jutro i będziemy, umówimy się na którąś godzinę sam, to wejdziemy na basen, puszczę was i, i pochodzimy sobie po tym basenie. Także tam jest wszystko, no wszystko jest gotowe, natomiast my tam jeszcze porządki robimy, jeszcze tam takie zalecenia sanepidu, no to bo to nigdy się da taki duży obiekt oddać bez, bez żadnego tamtego, to się jeszcze nikomu nie, nie, nie udało. Nie wie pan, co ja jutro będę tam. Jeżeli z rana, proszę zadzwonić do mnie gdzieś z rana o godzinie ósmej czy o której wy tam jesteście już w tym, to umówmy się na jutro i, i, i to już ja biorę na siebie to.
Mimo zapewnień właściciela firmy wykonującej basen, postaraliśmy się porozmawiać z kierownikiem budowy. Miał jednak spotkanie z przedstawicielami miasta i odmówił nam wywiadu. Zgodnie z obietnicą Stanisława Potoczaka przed pływalnią nowotarską pojawimy się we wtorek, z tą samą nadzieją na wejście z kamerą do środka.
To już wszystko w dzisiejszym wydaniu. Żegnam się z Państwem i zapraszam na kolejne środowe wydanie wiadomości. Dobranoc.
Sponsorem programu był ośrodek narciarski Kotelnica Białczańska.
Nie szukaj banku daleko. Jesteśmy tutaj od pokoleń. Tatrzański Bank Spółdzielczy. w w w kropka tatrzański b s kropka p l.
Przedszkole z widokiem to nowo wybudowana placówka, która zapewni Twojemu dziecku lepszy start. Oferujemy ciekawe i urozmaicone zajęcia dydaktyczne, naukę języka angielskiego, zajęcia muzyczno-rytmiczne, zajęcia plastyczne i gimnastyczne oraz zdrową i pyszną kuchnię. Tylko u nas promocja dla dzieci z Nowego Targu i okolic. Sobota dniem otwartym dla rodziców. Więcej informacji pod numerem sześćset cztery sto pięćdziesiąt jeden czterysta czterdzieści siedem.